Muszę wam o czymś powiedzieć. Ostatnio byłem na plaży we Władysławowie, na której teraz jesteśmy, i dostrzegłem bardzo niefajną rzecz, którą muszę wam pokazać dzisiaj. Pierwszym problemem jest na przykład coś takiego. Spójrzcie. Góry kamieni usypane na piasku. Proszę Państwa, czy to jest normalne? Jak jest dziecko przed chwilą tutaj przy- przeszło, prawie by się potknęło, wybiło... <laughs> Okej. Dobrze, następny problem. To jest na przykład śmieci. Śmieci, proszę Państwa, patrzcie, spójrzcie na to. Ktoś zostawił pustą butelkę. Może by mu się przydała, może jeszcze by mógł się pobawić. No, wrzucić do śmieci. On wrzucił na piasek. Na piasek to jest skandal. Słuchajcie, na przykład jak jakiś wieloryb stąd wypłynie sobie i przez przypadek wciągnie taką butelkę, to co? No właśnie, będziemy mieli problemy. Dobrze. Następnym problemem są na przykład tego typu rury. <clears throat> Słuchajcie, te rury, nie wiem, co one mają za zadanie robić, ale ktoś chce sobie zrobić zdjęcie. Na przykład teraz selfie sobie robię, selfie sobie robię i co? Rura w tle. Czy to jest normalne? Ta rura pewnie odgradza jakąś strefę, ale nie jestem pewien jaką. Więc <clears throat> nieco już naprawdę nie obchodzi. Następnym problemem, słuchajcie, nie przychodźcie na tą plażę na boso. Jest taki upał, że piasek jest strasznie gorący. Jak, czujemy się jak na patelni. To dziecko, ono zaraz umrze, skóra mu się zaraz spali. No, słuchajcie, nie możemy tego tak zostawić. Patrzcie w ogóle, ile tu jest ludzi. I czy wszystkim się to podoba? Wszystkim się to podoba, że tu jest tyle śmieci. Tutaj tu jest, kurde, taki syf. Trzeba coś z tym zrobić. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i zapobiegniemy temu wszyscy razem.